W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zdrowy sok z pokrzywy i kilku innych składników, który prócz tego, że ma działanie przeciwzapalne czy też przeciwalergiczne, to jest niezwykle korzystny dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia. Sok ten bowiem łagodzi problemy związane z prostatą u panów czy też menopauzą u pań. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i zapraszam na dzisiejszy przepis. Do wykonania dzisiejszego przepisu potrzebne nam będzie około dwanaście listków pokrzywy, dwadzieścia gramów pestek dyni, jedna trzecia łyżeczki kurkumy, trzy główki koniczyny lub też lucerny, dwie łyżki kiszonej kapusty, sok wyciśnięty z jednej czwartej cytryny, jedna czwarta jabłka, trochę wody i parę rzeczy, których obecnie w kadrze nie widać. Potrzebny nam będzie blender, może być mniejszy ręczny. Do pojemnika wlewamy pięćdziesiąt mililitrów wody. Następnie wrzucamy dwanaście listków pokrzywy, oczywiście wymytej. Blendujemy do rozdrobnienia średniego stopnia. Oczyszczamy resztki. Przelewamy zawartość do osobnego pojemnika i zalewamy to wodą o temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza i odstawiamy na dziesięć minut. Przygotujmy większy blender. Wlewamy wodę z pokrzywą. Wrzucamy dwadzieścia gramów pestek dyni, jedną trzecią łyżeczki kurkumy i zblendujmy to pierwszy raz. Chodzi o to, żeby pestki dyni dobrze się rozdrobniły. Dodajemy sok z jednej czwartej cytryny. Dalej jedną czwartą jabłka. I ponownie blendujemy.
Teraz kończymy i tutaj taka bardzo ważna uwaga. W tym miejscu przepis mogą skończyć wszyscy ci, którym zależy tylko i wyłącznie na działaniu przeciwzapalnym lub też przeciwalergicznym. Natomiast kobiety i mężczyźni po pięćdziesiątym roku życia powinni jeszcze dodać lucernę lub też koniczynę. A dlaczego? Opowiem na końcu odcinka. Wrzucamy trzy główki świeżej lucerny lub też koniczyny. Zamykamy i uruchamiamy nasz sprzęt. W tym przypadku blendować trzeba około cztery minuty. Zatrzymujemy. Całość przez worek nylonowy lub też gazę, w zależności od tego, co mamy oczywiście, przelewamy do osobnego pojemnika. Zaciskamy i wyciskamy zawartość. I to wszystko. Tak wygląda bardzo zdrowy sok z pokrzywy, który należy zagryzać kapustą, jeśli masz powyżej pięćdziesiątego roku życia. A dlaczego? Usłyszysz za chwilkę. Ten sok z pokrzywy i dodatków, który właśnie widzieliście Państwo, będzie pozytywnie oddziaływał na katar sienny, ale także na różnego rodzaju stany zapalne, poziom glukozy we krwi, czy też nadciśnienie tętnicze. Tych danych akurat dokumentował nie będę, ale odnośniki do badań naukowych umieszczę w opisie tego filmu. Jednak dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia przepis ten oferuje wiele wymiernych korzyści. U mężczyzn może przeciwdziałać przerostowi gruczołu prostaty, a u kobiet łagodzić objawy menopauzy. Szanowni panowie, pokrzywa, pestki dyni oraz koniczyna lub też lucerna, o czym za sekundę, to rośliny, które wedle badań naukowych ograniczają przerost prostaty. Koniczyna lub lucerna oraz pokrzywa to doskonałe surowce dla pań, które pomogą radzić sobie z objawami menopauzy. No dobrze, i teraz bardzo krótko sprawy techniczne. Po pierwsze, dlaczego pokrzywę należy parzyć w temperaturze od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza przez dziesięć minut?
Otóż według badań naukowych jest to najlepszy sposób na zachowanie wszystkich witamin i związków aktywnych w pokrzywie. Zacytujmy badanie naukowe. W tytule czytamy: wpływ temperatury i czasu zaparzania naparów z pokrzywy zwyczajnej na zawartość witaminy C. Natomiast w wynikach wnioski. Optymalny czas zaparzania okazał się wynosić dziesięć minut, ponieważ przedłużona ekspozycja na wysoką temperaturę okazała się szkodliwa również dla kwasu askorbinowego. Po drugie, pojawiła się kapusta w dzisiejszym przepisie. Pytanie tylko po co? Rozpocznijmy od tego, że koniczyna czy też lucerna zawierają w sobie daidzeinę, która pomaga ograniczać objawy menopauzy, a u mężczyzn zmniejsza przerost prostaty. Jednak w naszych jelitach pod wpływem oddziaływania bakterii przekształca się ona do ekwolu, czyli kilkanaście razy bardziej aktywnego metabolitu. I tutaj pojawia się problem. W społeczeństwach Europy czy też Ameryki według badań tylko dwadzieścia procent osób ma zdolność do przekształcania daidzeiny w dobroczynny ekwol. Wśród ludności Azji wartość ta sięga już pięćdziesięciu procent. A z czego to wynika? Wynika to w głównej mierze ze zniekształconej i zniszczonej flory bakteryjnej w naszych jelitach. Do zmian tych doprowadza przetworzona dieta, konserwanty, duże ilości smażonych produktów czy też cukrów prostych. To wszystko niszczy naszą florę bakteryjną, a przypomnę, flora bakteryjna przekształca metabolity wielu roślin w związki bardziej aktywne, tak jak w przypadku powyższym daidzeinę w ekwol. Zatem kapusta, jako typowy kiszony produkt spożywczy, regeneruje oraz odbudowuje naszą florę bakteryjną, dzięki czemu substancje prozdrowotne zawarte w roślinach poprzez działanie bakterii mają większą zdolność do przekształcania się do jeszcze bardziej aktywnych metabolitów. No i tutaj na koniec, żeby postawić kropkę nad i, tylko dwa zrzuty z bardzo ważnych badań naukowych. W badaniu naukowym z dwa tysiące dziewiętnastego roku czytamy: spożycie daidzeiny jest związane ze statusem produkcji ekwolu poprzez wzrost liczby bakterii jelitowych odpowiedzialnych za produkcję ekwolu. I teraz przedstawię jedno ważne badanie dla panów i jedno dla pań. W ramach wyjątku zacznę od panów. Zastrzegam jednak, że mówimy o zapobieganiu rakowi prostaty, a nie jego leczeniu. Ekwol hamuje wzrost raka prostaty poprzez degradację receptora androgenowego przez białko związane z kinazą fazy S dwa. I teraz coś dla pań. Zacytujmy badanie naukowe. Ekwol zmniejsza uderzenia gorąca u kobiet po menopauzie. Przegląd systematyczny i metaanaliza randomizowanych badań klinicznych. dwieście mililitrów tego soku polecam pić codziennie lub też co drugi dzień.
Dlatego, że już niebawem przedstawię Państwu zamiennik powyższego soku, tak aby Państwa usta poznały nowe smaki, a Państwa ciało nowe witaminy, minerały i prozdrowotne cząsteczki. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Serdecznie dziękuję za Państwa uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.